Ostatnio świat skoków narciarskich odrobinę ożył. Tegoroczna edycja letniego Grand Prix ruszyła w najlepsze, a ja przychodzę z kolejną porcją newsów. Cześć, ja jestem Patryk i zapraszam do oglądania. Yukiya Sato odsunięty od pierwszej reprezentacji. Kilka dni temu mieliśmy okazję poznać obsadę poszczególnych kadr szóstej najmocniejszej drużyny ubiegłego sezonu. Jednoosobową grupę S reprezentować będzie Ryoyu Kobayashi. Do grupy A załapali się Naoki Nakamura, Ren Nikaido, Keiichi Sato, Junshiro Kobayashi i Taku Takeuchi. Natomiast w skład grupy B wchodzą wyłącznie juniorzy z Asahi Sakano na czele. Yukiya Sato, który jeszcze półtora roku temu był w stanie kończyć kampanię miejscem na podium, dziś zadowolić się musi miejscem w grupie krajowej. W piątek na malutkim 68-metrowym obiekcie w Asahi odbyły się lokalne zawody, w których zmierzyć się miało okazję 42 japońskich skoczków. Najlepszy po próbach na 60,5 oraz 61,5 metra okazał się Yukiya Sato, drugi był Reruhi Shimizu 60,5 i 59,5 metra, a pudło uzupełnił Hiroaki Watanabe, lądując na 59 i 62 metrze. O czym warto wspomnieć, na starcie pojawił się legendarny Kazuyoshi Funaki, który po skokach na 51 i 52,5 metra uplasował się na 22 pozycji. Daniel Andre Tande kontuzjowany. Norweg z powodu kontuzji stopy, której nabawił się w maju podczas meczu piłki nożnej, opuścił Igrzyska Europejskie, a także, jako że do skoku wrócił dopiero 2 tygodnie temu, nie pojawił się na starcie inauguracji letniego Grand Prix. Tande i menedżer norweskiej federacji wyskoczyli do górnej piłki, po czym ten pierwszy niefortunnie upadł na stopę, łamiąc ją. Podczas Springer Tournée, które odbyło się niedawno na skoczni normalnej w Park City, w kategorii juniorskiej mieliśmy okazję obejrzeć dwóch nieznanych dotąd szerzej Kanadyjczyków, o czym, biorąc pod uwagę, że Kanada ostatnio coraz bardziej zaczyna przypominać Bułgarię, warto wspomnieć. Ben Leachman z rocznika 2008 okazał się najlepszym zawodnikiem w ośmioosobowej stawce, natomiast 2 lata starszy Dylan Crawford zamknął tabelę. W seniorach za to rywalizację zdeklasował Casey Larson, drugi był Eric Belshaw, a trzeci Grant Andrews. Kontuzja nie ominęła również lidera włoskiej kadry. Giovanni Bresadola, o czym przyznał w wywiadzie dla Stylowo z Telemarkiem, upadł podczas jednego z nieoficjalnych treningów w Courchevel, wskutek czego naderwał więzadło poboczne. To właśnie dlatego Włoch w trakcie weekendu we Francji nie pojawił się na starcie zmagań. Dzisiaj to już na tyle. Jeśli się spodobało, zachęcam do zostawienia suba i łapki i do następnego.